WSZYSCY MĘŻCZYŹNI ZDRADZAJĄ I NIE POTRAFIĄ BYĆ LOJALNI”. Jak długo masz zamiar utrzymywać taką wizję Twojej rzeczywistości do jasnej cholery? Albo zrozumiesz, że to Ty manifestujesz wszystkie wersje rzeczywistości, włącznie z mężczyznami. Tak, miałyśmy facetów nielojalnych w moim programie. I proszę bardzo, nagle po 6 miesiącach pracy wraca i prosi o powrót. Drugi wrócił po tygodniu. Jeden po 2,5 latach w trakcie jednej sesji ze mną. Da się? Da się. Więc przestań mi mówić, że mężczyźni są nielojalni. To Ty jesteś nielojalna wobec samej siebie. To Ty sama nie stawiasz się na piedestale. To Ty sama zadecydowałaś o tym, że dla Ciebie to nie jest dostępne i Twoje życie jest straszne i będzie. Ja nie współczuję moim klientkom, bo nie ma im czego współczuć. Twój brak postawienia sobie granicy energetycznej wewnętrznej powoduje, że jesteś sama albo w toksycznej relacji. Jeżeli jesteś gotowa z tego wyjść, napisz do mnie moc po bezpłatne szkolenie na start lub program, jeżeli jesteś gotowa ze mną współpracować.